Oto najtańszy i chyba najbardziej opłacalny 32-calowy OLED dostępny aktualnie na rynku. Hej, cześć, z tej strony Hutson, witam Was w kolejnym odcinku na kanale x-komu. AOC AGON Pro AG326UD, czyli dokładnie monitor, który znajduje się tutaj po mojej lewej stronie. To sprzęt, o którym wspominałem Wam na początku tego materiału, czyli najtańszy aktualnie OLED, żeby być bardziej precyzyjnym, QD-OLED produkcji Samsung Display, dostępny aktualnie na rynku. I żeby lepiej Wam to zobrazować i pokazać, że nie kłamię, sporządziłem właśnie taką listę monitorów, która na dzień produkcji tego materiału prezentuje się właśnie tak, więc spójrzmy, jak te ceny się tutaj układają. Zaznaczyłem Wam wszystkie monitory, o których wspominaliśmy na kanale x-komu, łącznie właśnie z AOC, o którym dzisiaj sobie porozmawiamy. No jak widzicie, on znajduje się na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o najtańszy monitor o takiej specyfikacji, czyli dokładnie monitor OLED. Tutaj zaznaczyłem Wam również WOLEDy oprócz QD OLEDów, ale mniej więcej są to monitory prawie 32-calowe o rozdzielczości 4K, 240 Hz odświeżaniu, no i czasem oczywiście tym dual modzie, gdzie możemy przełączyć sobie sprzęt na Full HD do 480 Hz odświeżania. AOC na samej górze tej listy kosztuje w tym momencie 3649 zł. Jeszcze rok temu, kiedy pokazywałem Wam klasyczne monitory LCD podświetlane LEDami, które miały podobną specyfikację, czyli 32 cale i rozdzielczość 4K, no odświeżanie było tam różne, no one też kosztowały w okolicach właśnie 3000 zł wzwyż, czasem była to stówka, dwie stówki mniej, no ale mniej więcej ta cena była dokładnie taka, więc teraz, kiedy możemy kupić już monitor OLED i to tej najnowszej generacji z tymi prawie wszystkimi bajerami, no ale najważniejszymi tymi cechami, które są tak atrakcyjne właśnie w tych sprzętach za 3649 zł. Przez tego AOC zrobiło się bardzo ciekawie, szczególnie dla osób, które cały czas zastanawiają się, czy zmienić monitor na swoim biurku właśnie na OLEDa, bo przypomnijmy, sprzęty, które wychodziły w zeszłym roku, bo wtedy swoją premierę miały pierwsze 32-calowe OLEDy, kosztowały no powyżej 5000 zł. Sprawdźmy sobie, czym charakteryzuje się ten właśnie AOC i czy w końcu warto zainwestować w OLEDa na swoim biurku. Tu już sama specyfikacja wskazuje, że AOC zastosowało sporo zmian, które pozwoliły im zaoferować taką atrakcyjną cenę. Przekątna ekranu wynosi 31,5 cala. Mamy tutaj QD OLEDa, rozdzielczość 4K w klasycznym formacie obrazu 16:9. No i pierwsza zmiana dotyczy odświeżania, bo AOC zaoferowało tutaj 165 Hz odświeżanie. O tym sobie za chwilkę pogadamy, bo moim zdaniem jest to właśnie strzał w dziesiątkę i więcej producentów powinno iść właśnie w tym kierunku, ale to zawsze AOC Ma takie najbardziej precyzyjne wyczucie, czego gracze potrzebują i potrafią się idealnie wstrzelić w ich potrzeby. Oczywiście wszystko wsparte jest synchronizacją odświeżania w postaci FreeSynca. Mamy tutaj certyfikat HDR 400, oczywiście topowy czas reakcji, ale za chwilkę sprawdzimy sobie, jak to faktycznie wygląda w prawdziwym świecie. Jeśli o budowę i design chodzi, jest to ten sam wzór, który mogliśmy już obserwować w 540 Hz AOC, który pokazywałem Wam parę miesięcy temu, z delikatnym twistem, ponieważ oczywiście mamy tutaj do czynienia z technologią OLED. Grubość ekranu jest dużo cieńsza niż w klasycznych monitorach LCD, przez co ten design można było zaaplikować na tą część przylegającą właśnie od tyłu do ekranu. No i tam właśnie możemy zauważyć ten charakterystyczny, mocno niesymetryczny design, który mogliśmy już zauważyć właśnie w 540 Hz AOC. To, co się wyróżnia, no to oczywiście ten pasek LEDowy w centralnej części, który otacza segment pod łączenie VESA. Jest on bardzo ładny. No nie jest zbyt mocny, tak żeby zapewnił nam jakiś efekt Ambilight, ale naprawdę wygląda to bardzo ładnie. Tryb jego iluminacji możemy sobie spersonalizować w ustawieniach w menu i wybrać, czy to będzie oddychanie, czy będzie świecił jednostajnie, czy mrugał, czy to będzie pojedynczy kolor, więc tutaj ogranicza nas jedynie nasza wyobraźnia. Zmniejszyło się logo serii, no i po boku znajdziemy również joystick do sterowania menu. No on jest dość łatwy w obsłudze, chociaż no wydaje mi się, że miałem okazję operować monitorami z dużo wygodniejszym joystickiem. Jeżeli chodzi o porty, te schowane są tutaj pod tą wykrzywioną półką. Mamy tutaj dwie sztuki HDMI 2.1, DisplayPorta 1.4, więc jeszcze ta poprzednia generacja tego oto portu, wyjście słuchawkowe, no i USB również w ilości 3 sztuk. Metalowa podstawa, pewnie trzyma się biurka, no nie ma szans, żebyśmy przesunęli ten sprzęt w prosty sposób, no bo on ani drgnie, więc bez podniesienia się tutaj nie obejdzie. No i ramię również wykrzywione, ono zapewnia nam na samej górze uchwyt pod słuchawki, jeżeli będziemy chcieli sobie z niego skorzystać. To jest bardzo fajna opcja. Mamy również tutaj zaczep na kable, żebyśmy mogli jakoś schludnie je z tyłu ułożyć. No ale najważniejsze, ponieważ ramię pozwala nam wyregulować ten sprzęt w każdym możliwym kierunku. Oczywiście wysokość, obrót, możemy obrócić ten sprzęt do pivota, co jest naprawdę bardzo przydatną funkcją. Możemy jeszcze ustawić sobie kąt odchylenia naszego ekranu. Ten sprzęt na biurku prezentuje się mocarnie i jeżeli chodzi o monitory takie z krwi i kości, o klasycznym formacie 16:9, które nadadzą się i pod peceta, i pod konsolę nowej generacji, no jest to w tym momencie topowa jakość na rynku, jeżeli szukacie właśnie takiego klasycznego monitora. No a teraz przejdźmy sobie do czasu reakcji, bo tutaj jak zawsze jest ultra ciekawie. No nie jest tajemnicą, że OLEDy, jeżeli o czas reakcji chodzi, są po prostu niedoścignione i wyprzedzają klasyczne LCD-ki podświetlane LEDami no o bardzo, bardzo dużo, bo nawet w przypadku właśnie tego AOC Zmierzyliśmy czas reakcji, postrzegany czas reakcji na poziomie 95 setnych milisekundy. Przekłada się to na nieskazitelnie czysty obraz w ruchu, co też teraz możecie zobaczyć podczas testu UFO. No, nie ma się tutaj do czego doczepić. Tak zazwyczaj jest właśnie w przypadku OLEDów, gdzie właśnie może minimalna różnica między WOLEDami a QD-OLEDami jest zauważalna, chociaż ostatnio zauważyłem, że i ta się tutaj zaciera. Ja postanowiłem Wam dużo bardziej sprecyzować te wyniki, które zestawiłem Wam w tej tabeli. W tym momencie możecie zobaczyć, jak to się prezentuje, jeżeli chodzi stricte o wszystkie monitory OLED, czy to WOLED, QD-OLED, które miałem okazję testować. No i prezentuje się to bardzo ciekawie. No i dzięki temu będziecie mieli dużo bardziej precyzyjny wgląd na te chociaż minimalne różnice, jakie między tymi monitorami występują. No ale one wszystkie prezentują topowy, postrzegany czas reakcji. Sprawdźmy zatem, co pokazał nam kolorymetr. No tutaj również zaskoczenia nie ma, jeżeli chodzi o pokrycie najpopularniejszych przestrzeni barwowych. Znowu wyniki są topowe z sRGB na poziomie 100%, DCI-P3 no prawie 100%, bo mamy tutaj wynik na poziomie 98%. No to zawsze imponuje, robi wrażenie i prezentuje się naprawdę nieziemsko. Kontrast oczywiście nieskończony, dlatego że diody organiczne, samoemisyjne diody organiczne są w stanie wyłączyć się kompletnie, kiedy wyświetlają czarny obraz. Stąd możemy tutaj uzyskać nieskończoną czerń, która prezentuje się zjawiskowo, no i najważniejsze, jest ona kluczowa, jeżeli chodzi o tryb HDR, ponieważ wtedy ten szeroki zakres tonalny naprawdę może mieć miejsce przy jasnościach, które prezentują się tak, jak możecie w tym momencie zobaczyć po boku. W klasycznym trybie STR dobijaliśmy do 227 kandeli na metr kwadratowy. Minimalny tryb podświetlenia wynosił 17 kandeli na metr kwadratowy, więc jest to plus dla osób, które będą pracować dużo na tym monitorze w wyciemnionym pomieszczeniu bądź nocą. Jeżeli chodzi o tryby HDR, ich jest tu całkiem sporo. Ten klasyczny display HDR dobijał do 423 kandeli na metr kwadratowy i to jest właśnie ta jasność, na której na co dzień będziemy głównie operować, czy to właśnie oglądając media dostosowane pod tryb HDR, no bo żeby dobić do tego piku w trybie HDR Peak, no to muszą to być dość mocno specyficzne sceny. Wtedy możemy dobić właśnie do takiego pułapu, jaki widzicie na ekranie, czyli 900-840 kandeli na metr kwadratowy. Jeżeli chodzi o pobór prądu, no to po tygodniu takiego intensywnego korzystania z tego oto właśnie monitora zużyłem około 4 kWh. Jest to poziom dość mocno podobny do wszystkich OLEDów, które testowałem do tej pory. Mamy tutaj również głośniki, które no, nie brzmią za dobrze, ale no, tego możemy się spodziewać, chociaż parę ostatnio przykładów pokazało, że można również zamontować w monitorze głośniki, które brzmią bardzo dobrze. W moim odczuciu, jeżeli mamy do czynienia z takim sprzętem jak właśnie ten monitor od AOC, Zastosowanie i umieszczenie tutaj głośników jest jak najbardziej wskazane, ze względu na to, że jest to monitor, który idealnie może nam zastąpić również telewizor pod konsolę nowej generacji. No jeżeli mamy wbudowane takie głośniki, no to wtedy z automatu nie musimy korzystać z słuchawek, które musimy podpiąć oddzielnie do konsoli, a możemy również skorzystać z nich. Jak one brzmią? No, tak jak mówiłem, mocno średnio. Nie mamy tutaj tego pasma basów, więc jest to takie dość mocno puste brzmienie. No ale zazwyczaj właśnie, jeżeli o monitory chodzi i głośniki, no to mamy do czynienia z tego typu jakością. Ja się jednak cieszę, że te głośniki są tutaj zastosowane i możemy z nich skorzystać właśnie chociażby podczas korzystania z konsoli. Gaming. No jeżeli właśnie o ten segment chodzi, no to największym plusem moim zdaniem jest to 165 Hz odświeżanie. Dlaczego? Dlatego, że przy rozdzielczości 4K wydaje mi się, że jest to właśnie wystarczający pułap, który powinien być zastosowany, a 240 Hz odświeżanie, czy jeszcze wyższe, no to jest to takie niepotrzebne trochę podnoszenie ceny, bo wiadomo, że wtedy za taki monitor trzeba będzie nieco więcej podliczyć. No i AOC idealnie się tutaj w ten właśnie pułap wstrzeliło, oferując dużo mniejszą cenę. Na ten moment 165 Hz w moim odczuciu w zupełności wystarczy, jeżeli chodzi o rozdzielczość 4K, więc tutaj bardzo duży plus. Oczywiście mamy tutaj pełne wsparcie FreeSynca, nie mamy oficjalnej kompatybilności z G-Synciem, no ale moja karta od zielonych odpalała przy maksymalnych ustawieniach tego monitora, więc ten segment również tutaj działa. No jeżeli o same wrażenia z grania chodzi, no co ja Wam mogę więcej mówić? To jest coś niesamowitego przy tych kolorach, przy tym kontraście. Jeżeli jeszcze gramy w trybie HDR, no to prezentuje się to zjawiskowo. I jeżeli szukacie monitora stricte do grania, gracie na PC-cie i na konsoli, no to ten sprzęt będzie strzałem w dziesiątkę. No a jeżeli o konsolę chodzi, no on się dogaduje z nimi bezbłędnie. Konsole są w stanie działać na swoich maksymalnych możliwościach w rozdzielczości 4K i 120 Hz odświeżaniu, przy wsparciu synchronizacji odświeżania, przy wsparciu HDR-a. Obie konsole odpalają przy 1440p, jeżeli z jakiegoś powodu będziecie chcieli grać w tej rozdzielczości, kiedy możecie grać w rozdzielczości 4K, ale jest to tutaj dostępne. Nie było żadnych problemów, jeżeli o konsolę chodzi, więc będziecie mogli tutaj grać na maksymalnych możliwościach tych sprzętów. Tym samym, tak jak mówiłem, taki oto monitor będzie idealny dla konsolowców, dla PC-towców. Jeżeli gracie i zastanawiacie się nad takim sprzętem w rozdzielczości 4K i technologii OLED, no to chyba nie ma się nad czym zastanawiać, tym bardziej w tak atrakcyjnej cenie. Menu jest proste, ale bardzo czytelne, łatwo się w nim odnaleźć, no i ciężko się w nim zgubić. Najpierw funkcje dla graczy, gdzie znajdziemy mnóstwo ustawień właśnie dedykowanych stricte pod gaming. Mamy opcję podświetlenia, gdzie ustawimy sobie tryb HDR, tych mamy również tutaj całkiem sporo, co jest dużym plusem ustawienia wielu obrazów. Możemy również sami doprecyzować sobie ustawienia kolorów, jeżeli tylko te nam nie pasują, więc to również jest fajne, że taka opcja personalizacji jest tutaj dostępna. Oczywiście ustawienia głośników, funkcji Light FX, jeżeli chcemy ustawić sobie oświetlenie z tyłu monitora, no i opcja OLED Care, która również powinna nas tutaj dość mocno interesować. Z funkcji, które AOC tutaj wrzuca, jest oczywiście orbitujący piksel, auto ostrzeżenia, które wyświetlają się co jakiś czas na ekranie, jeżeli zbyt długo korzystamy z tego sprzętu. Możemy skorzystać właśnie z funkcji Pixel Refresh, która również tutaj jest w menu dostępna. Mamy opcję Screensaver oraz Logo Detection Protection, czyli no po prostu sam monitor i technologia w nim zawarta jest w stanie wyłapać, czy jakieś logo statyczne wyświetla się zbyt długo, no i trzeba by w tym momencie doprowadzić do czyszczenia ekranu. Jest tego całkiem sporo. Najważniejsze, z monitorami AGON OLED od AOC dostajemy również 3-letnią gwarancję, która zawiera wypalenia, więc jeżeli ten aspekt Was mocno stresuje przy zakupie OLEDów, no to możecie być spokojni, ponieważ producent oferuje tutaj wsparcie w tym zakresie. Podsumowując, ten QD OLED od AOC jest w tym momencie chyba jedną z najbardziej atrakcyjnych opcji dla osób, które chcą mieć w domu 32-calowy, prawie 32-calowy monitor o rozdzielczości 4K w technologii OLED. Dostajemy tutaj wszystkie plusy matrycy QD-OLED, topowe pokrycia przestrzeni barwowych, nieskończony kontrast, ultra szybki, postrzegany czas reakcji, no, który wzniesie gaming na topowy w tym momencie pułap, jeżeli o ten segment monitorów chodzi. Do tego HDR, który faktycznie jest HDR-em, a tutaj możemy również zyskać, oglądając różnego typu multimedia. No i oczywiście to wsparcie, czyli zaplecze bezpieczeństwa, przede wszystkim z tą 3-letnią gwarancją, która jest kluczowa, jeżeli o OLEDy chodzi, no i mocno uspokaja potencjalnych klientów, którzy tych wypaleń mocno się boją. No a ta technologia, która również została w menu zawarta, no jest tutaj dostępna i również powinna zapewnić taki spokój ducha. No wiadomo, że cena nie jest mała, ale jeżeli właśnie spojrzymy na OLEDy o takiej specyfikacji, no to też mamy tutaj do czynienia z najtańszym 32-calowym OLEDem, który miałem okazję Wam pokazywać tutaj na kanale x-komu. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie na temat właśnie tego oto monitora AOC i czy ta cena, którą przed chwilką Wam przedstawiłem, jest dla Was atrakcyjna i byłaby ona w stanie no, jakoś przekonać Was w tym momencie do zmiany monitora, jeżeli cały czas korzystacie z LCD-ka właśnie na takiego OLEDa. Czy 32-calowe gabaryty są dla Was odpowiednie, czy jeżeli o OLEDy chodzi, no to bardziej patrzylibyście w segment 27-calowych monitorów, które na ten moment kosztują no prawie tak o tysiaka mniej niż te 32-calowe OLEDy, byłby dla Was dużo bardziej atrakcyjną opcją. Czekam na Wasze komentarze, no i czekam również na Wasze propozycje monitorów, które chcielibyście zobaczyć w przyszłych odcinkach na kanale x-komu. No i co? Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał po więcej takich filmów, po więcej monitorów i po więcej takich technologicznych treści, żeby być na bieżąco i żeby nic Was nie ominęło. Z ogromną przyjemnością mówił do Was jak zawsze Hutson. Dziękuję Wam za Waszą uwagę, za to, że jesteście, za Wasze komentarze i widzimy się już za niedługo. Do zobaczenia. Cześć!